Jakie są uczucia tego mężczyzny, jeśli chodzi o ciebie? Witaj, skarbie. Będzie mi bardzo miło, jeśli mnie zaobserwujesz. A jeśli masz pytania do kart, pisz do mnie śmiało. Z chęcią ci pomogę. Więc co naprawdę czuje ten mężczyzna? W jego sercu rozgrywa się historia pełna pasji, wewnętrznych przemian i pragnienia bliskości. To nie jest uczucie powierzchowne. Ono ewoluuje, dojrzewa, przechodzi transformację. Czuje coś, co nie pozwala mu o tobie zapomnieć, ale jednocześnie zmienia się pod wpływem okoliczności. Czy to nowy początek, czy definitywnie zamknięcie rozdziału? Wszechświat podsuwa odpowiedzi. Co mówi jego serce, skarbie? Mamy pazia buław, a to jest iskra zainteresowania, ekscytacja. Na początku była ciekawość. Ten mężczyzna poczuł do ciebie ekscytację, przyciąganie, fascynację. Twoja energia, sposób bycia, magnetyzm sprawiły, że zapragnął cię bliżej poznać. Było w tym coś świeżego, dynamicznego, jak nagły płomień, który zapłonął w jego sercu. Słyszę jego słowa, ona mnie intryguje. Chcę więcej, chcę wiedzieć, kim jest naprawdę. Coś mnie do niej przyciąga, nie, nie mogę tego ignorować. As mieczy, czyli przebudzenie, klarowność, decyzja. W jego głowie pojawiła się myśl, coś, co przyniosło przełom w jego uczuciach. Może nagle zdał sobie sprawę z tego, co do ciebie czuje. Może musiał spojrzeć prawdzie w oczy i zmierzyć się ze swoimi emocjami. To moment, kiedy zaczyna rozumieć, że to nie jest zwykłe zauroczenie, że to jest coś więcej. Ale to też moment, w którym jego umysł zaczyna analizować, co dalej, czy to właściwa droga, co to dla mnie oznacza. Wie, że nie może już udawać, że to nic nie znaczy. Wie, że musi podjąć decyzję. No właśnie, ale jaką? Mamy kartę śmierci, czyli kartę transformacji, kartę zamknięcia, nowego początku. Jest to najbardziej przełomowa karta. Coś w jego uczuciach przeszło głęboką zmianę. Może była między wami chwila ciszy, oddalenia? Może jego sposób patrzenia na ciebie uległ całkowitej transformacji? Ale uwaga, śmierć to nie koniec, to przejście na nowy etap. Jeśli kiedyś czuł coś lekkiego, teraz albo to uczucie pogłębi się i stanie się poważniejsze, albo zostawi to za sobą, jeśli uzna, że nie jest gotów. W każdym razie, skarbie, będzie transformacja. I tutaj trochę cię postraszyłam, ale niżej mamy kartę dwójki kielichów, a to jest, to jest połączenie dusz, to jest głębokie uczucie. To znak,